Co? Ktoś nie wziął hashtagu. Banujemy. Elo, Filip.
No cześć, stary, słuchaj, widziałeś nowy post na wąsaczach?
Co? Ta, no pewnie ty oszuście. Już lecisz na grupkę. Co? Przejmujecie grupę? Zobaczymy. Idziemy. Co? Turbo nieśmieszny post? Tak nie może być. Co ja powiem innym? Już wiem, co zrobię. Żegnaj życie. Witaj niebo i panienki. Jak śmiałeś nie dać hashtagu? O kurde. Ha, wygrał sobie Izak w lotto. <laughs> Kupił skrzynki, dropo grotto. Ha, ha, ha. Dobra, Gaben. Oby dropła kosę. Jest! Gaben górą!